Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Naszym gościem jest Tomasz Piotrowski, wiceprezydent Łodzi. Dzień dobry Państwu i panu, panie prezydencie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dziś o remontach. Kilka miesięcy temu, kiedy był pan u nas w studiu, mówił, że miasto chce przeznaczyć na te inwestycje sto milionów złotych, ale wtedy jeszcze było dwadzieścia osiem. Czy udało się znaleźć brakujące pieniądze?
Tak, udało się. Wszystkie przetargi postawione, wszystkie przetargi rozstrzygnięte, umowy podpisane. No i powoli, trochę późno, moim zdaniem, bo, bo moglibyśmy to pewnie zrobić dużo szybciej, jakbyśmy zaczęli na początku roku, ale powoli wchodzimy na łódzkie drogi, na większość, na większości już jesteśmy, na, na części pojawimy się jeszcze w październiku, ale tak udało się te sto milionów znaleźć.
Gdzie pan je znalazł, to wszyscy będziemy tamtędy chętniej przejeżdżać.
Gdzie znalazłem drogi czy pieniądze?
Pieniądze.
Pieniądze znalazłem w budżecie, po prostu, po prostu na wykonaniu, a na trochę innym zorganizowaniu tych, tych zadań.
Zapytam, jaka będzie ta jesień dla łodzian, bo z planów wynika, że czeka nas taki mały chyba Armagedon. Czterdzieści kilka ulic ma być rozkopanych.
Mam nadzieję, że już nie, że powoli z tego Armagedonu będziemy wychodzili. Staraliśmy się te lokalizacje pod inwestycje tak zorganizować, żeby miasta już nie rozkopywać, przynajmniej nie kumulować tych inwestycji w jednym rejonie. A chociaż będą takie rejony miasta, które będą jeszcze trudne, tak jak Teofilów, którego sam jestem mieszkańcem. Myślę, że tutaj mieszkańcy bardzo cierpią, za co chciałem przeprosić i poprosić też jeszcze o chwilkę cierpliwości, bo, bo dzięki tej cierpliwości za kilka miesięcy, za, za rok będziemy mieli naprawdę super wyremontowany kawałek miasta, ale dzisiaj rzeczywiście jest ciężko.
To taką presję od sąsiadów też pan ma.
Tak, tak, sąsiedzi się śmieją ze mnie, że muszę zakładać bluzę z kapturem na spacer z psem do parku, a, ale raczej się nie boję, po prostu staram się tłumaczyć, e, dlaczego to się skumulowało, ile to będzie trwało. E, no i też
To słuchaczom też proszę powiedzieć, dlaczego to się skumulowało i ile będzie trwało.
znaczy mamy kilka rzeczy, które nas ewidentnie zaskoczyły, tak jak katastrofa budowlana na Siewnej, gdzie kończymy teraz projekt budowlany i mam nadzieję, że jeżeli tylko Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego pozwoli, to wejdziemy jeszcze w tym roku i, i zaczniemy naprawę tego, tego mostku. Ulica Szczecińska, którą ja już zastałem po, po przetargu i, i mogłem tak naprawdę tylko i wyłącznie tym sterować i podejmować takie drobne decyzje udrażniające, udrażniające ten ruch. No to dwie takie główne przyczyny. No oczywiście remont ulicy Krakowskiej, czyli jednak dużo w jednym miejscu, No i troszeczkę, troszeczkę jest ciężko, ale ulicę Aleksandrowską, na której też robiliśmy nawierzchnię, już staramy się robić w weekend, żeby te utrudnienia dla mieszkańców były jak najmniejsze i w kolejny weekend myślę, że już ją skończymy i takich ruchów szukamy. Tak samo postaraliśmy się przesunąć troszeczkę w czasie remont ulicy Rąbieńskiej, żeby nie dokładać mieszkańcom Teofilowa jeszcze bardziej, więc to myślę, że to jest dobra informacja. Tutaj już w większości mamy gotowe projekty i tak naprawdę jesteśmy gotowi, żeby wystartować, ale nie wystartujemy, zanim nie oddamy przynajmniej części zrealizowanej ulicy Szczecińskiej.
W najbliższym czasie, gdzie możemy spodziewać się udrożnienia, czyli zakończą się remonty, będzie można normalnie już przejeżdżać?
Wszędzie tam, gdzie udało się, udało się wejść we wrześniu, tak jak na ulicę Aleksandrowską,
Pogoda tym razem była łaskawa dla do drogowców.
pogoda jest łaskawa i myślę, że pogoda będzie łaskawa do końca roku, przynajmniej tak wskazują prognozy pogody, więc liczę, że te prace pójdą fajnie, płynnie. Te inwestycje, które się rozpoczęły, idą naprawdę dobrze. Nie chcę, nie chcę tutaj czegoś zapeszyć, ale czy ulica Zamenhofa, czy ulica Gdańska, czy ulica Szterlinga, czy ulica Lecznicza, no wszystko tutaj idzie zgodnie z planem. Krakowską skończymy też szybciej niż zakładaliśmy w tym roku. Może w, uda się troszeczkę udrożnić ten ruch już na Wszystkich Świętych, ale tutaj nie chciałbym tego obiecywać tak na sto procent, nie jestem wykonawcą, ale istnieje, istnieje na to szansa, więc idzie nie najgorzej, ale też staramy się pracować z wykonawcami. Czasami miło, czasem trochę, trochę mniej miło, bo też wystartowały takie intensywne kontrole na budowach, kontrole również z policjantami, tak żeby wykonawcy no, też może trochę bardziej się zdyscyplinowali i przynosi to powoli pierwsze efekty.
Wcześniej pan mówił o takiej kontroli zabezpieczenia budów, czyli że te materiały tak pozostawały bez opieki, ale skoro policja, to znaczy, że coś się złego na tych budowach dzieje?
Nie, staramy się po prostu kompleksowo do tego podejść i sprawdzić zarówno zabezpieczenie terenu budowy, zabezpieczenie materiałów budowlanych, teren zaplecza budowy, przepisy B H P.
Były jakieś kradzieże?
E, o kradzieżach nic nie wiem, ale złapaliśmy bardzo dużo nieprawidłowości. Posypały się mandaty od policjantów, wnioski do sądu e, i kary umowne, więc e, troszeczkę tego jest, a robimy to e, dopiero trzy tygodnie. A te efekty już powoli, powoli są widoczne i będziemy w tym bardzo konsekwentni i nieustępliwi. Po prostu będziemy karać do momentu, aż nie nauczymy siebie się nawzajem z wykonawcami i nie będzie po prostu lepiej.
Jeżeli chodzi o te plany jesienne, to w zasadzie one obejmują całą Łódź, można powiedzieć.
Tak.
A y, może pan wskazać takie miejsca, gdzie kumulacja tych remontów będzie największa?
Wydaje mi się, że to zostało nieźle zaplanowane.
Czy po prostu wszędzie i tyle?
Myślę, że będziemy wszędzie. No mogę oczywiście rzucać tutaj adresami, nie wiem, czy to będzie czytelne dla, dla słuchaczy. Te materiały wszystkie są dostępne w internecie i, i można sobie to zobaczyć. Staraliśmy się to na tyle mądrze za, z, zaplanować, żeby tych uciążliwości drogowych już było jak najmniej. No chyba ten Teofilów dzisiaj jest rzeczywiście najgorszy.
No i problemy są z dojazdem, czy też powrotem z autostrady.
Stare Bałuty, okolice Rynku Bałuckiego, to też jest takie miejsce, w którym będziemy robili ciut więcej. W ogóle Bałuty w tym roku będą miały dużo tych inwestycji, tylko to już będą szybkie inwestycje. Wydaje mi się, że one są na tyle dobrze przygotowane, że ten czas realizacji jest dla nas po prostu przewidywalny, czyli mniejsze odcinki, ciut mniejsze zakresy.
Takie najważniejsze, najważniejsze miejsca na Bałutach.
Na przykład Powstańców Wielkopolskich, organizacji win, Młynarska, Zawiszy Czarnego, to, to takie pierwsze przykłady, ale też będziemy na ulicach gruntowych na Bałutach, no tutaj dokładnie na Radogoszczy, na przykład ulica Cyprysowa i Brzoskwiniowa. To też takie wieloletnie właściwie wnioski mieszkańców. Ulica Sierpowa, którą też mieszkańcy prosili i też prosili uczniowie piętnastego liceum ogólnokształcącego, którzy um, latem mieli kurz, a, a zimą mieli błoto i nie mogli właściwie dojść do swojej szkoły. E, więc jest tego sporo, ale mam nadzieję, że uda nam się to wszystko pokończyć w terminach i nie będziemy złościć ludzi.
Panie prezydencie, spotykaliście się przez ostatnie miesiące z mieszkańcami okolicznymi ty, tych miejsc, gdzie planowane były remonty. Przedstawialiście plany, mieszkańcy zgłaszali swoje uwagi. Czy one zostały wzięte pod uwagę?
Tak, oczywiście.
Miały jakiś wpływ na ten plan?
Tak, oczywiście. Tutaj poszliśmy do mieszkańców z mapami, z resorakami nawet, z długopisami, flamastrami. Można było rysować, proponować a dowolne wręcz rozwiązania. Większość z tych uwag uwzględniliśmy. A ludziom tak naprawdę zależy na prostych rzeczach. Na ławce, na koszu, na śmieci, na przejściu dla pieszych, na miejscu parkingowym, na drzewie. I to wszystko jesteśmy w stanie zrealizować. Większość z tych uwag uwzględniliśmy, wszystko przedyskutowaliśmy z, z projektantami i też te spotkania będziemy kontynuować. Myślę, że już w listopadzie, jeżeli chodzi o inwestycje na przyszły rok.
Ale to też by znaczyło, że wcześniej tych prostych potrzeb nie wzięliście pod uwagę, skoro po rozmowach z mieszkańcami trzeba było zrobić korekty.
Znaczy mieszkańcom staraliśmy się pokazywać takie puste ulice, też żeby ich nie obarczać jakby naszymi rysunkami, pomysłami naszych projektantów. I później zderzaliśmy te rzeczywistości, te oczekiwania mieszkańców z pomysłami projektantów i, i patrzyliśmy, jak te uwagi mogą się odnaleźć już na ulicy czy, czy na chodniku. Więc to, to też nie było tak, że czegoś nie wymyśliliśmy, ale no, Mieszkaniec konkretnej ulicy zawsze będzie lepiej wiedział od projektanta, a który przy tej ulicy po prostu nie mieszka.
Część tych remontów to są takie, można by powiedzieć, naprawy jezdni, część to przebudowy i zmiana nawet organizacji ruchu. Chciałam zapytać, gdzie najwięcej będzie tych takich dużych zmian? Bo często powstają i nowe przystanki przy okazji tego remontu.
Znaczy my dzisiaj te remonty robimy bardzo kompleksowo. To się nazywa remontem, ale tak naprawdę naprawiamy podbudowę również. Jedyna różnica między taką kompleksową przebudową a tym nowym e, e, remontem jest taka, że nie możemy podczas remontu przesunąć krawężnika. I nie możemy wymienić latarni. A innych różnic właściwie dzisiaj już nie ma, więc te remonty również są kompleksowe. One są po prostu na krótszych odcinkach i można je szybciej zrealizować i nie wymagają dokumentacji projektowej, pozwolenia na budowę, wszystkich urzędniczych procedur. Można to zrobić na zgłoszenie, czyli to jest po prostu szybsze rozwiązanie, ale ono dzisiaj w tych uwarunkowaniach prawnych i projektowych jest po prostu szybsze, tańsze i bardziej przewidywalne też dla inwestora, czyli dla miasta i tym samym dla mieszkańców, którzy wiedzą, ile taka inwestycja potrwa.
Jakieś plany na dwa tysiące dwudziesty piąty?
Tak, bardzo intensywne. Już zamknęliśmy naszą listę inwestycji na dwa najbliższe lata. Teraz szukamy finansowania, już mamy harmonogramy na to. Szykujemy powoli przetargi, koncepcje drogowe. Grupujemy te ulice w takie paczki terytorialne, tak żeby, mam nadzieję, w listopadzie albo na przełomie listopada i grudnia pójść do mieszkańców Łodzi i również z nimi przedyskutować, jak oni widzieliby tą swoją najbliższą okolicę, gdzie chcieliby ławkę, gdzie drzewo, gdzie to miejsce parkingowe. Czyli te spotkania drogowe na pewno będziemy kontynuowali i chciałbym, żeby to było coś takiego stałego w samorządzie, nawet jak mnie tutaj nie będzie, będą inne osoby na moje miejsce. Wydaje mi się, że po prostu warto to robić, wyjść do ludzi i z nimi ustalać, co miasto powinno robić.
Wiceprezydent Tomasz Piotrowski był naszym gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.